Beata Kawka, Krzysztof Ratnicyn i Hanka Włodarczak zeznawali w procesie, jaki dyrektor Teatru Miejskiego Błażej Baraniak wytoczył właścicielowi telewizji Leszno Waldemarowi Włodarczakowi. W Lesznie uczczono pamięć ofiar zbrodni katyńskiej. Ford Transit Custom, samochód z pełnym wyposażeniem ambulansu pogotowia ruchu drogowego, trafił w ręce leszczyńskiej policji. Stulecie przyjazdu generała Hallera do Leszna postanowili uczcić leszczyńscy filateliści. Już po raz czwarty Nadleśnictwo Karczma Borowa zaprasza wszystkich miłośników przyrody na wspólne sadzenie lasu. Akcja odbędzie się trzynastego kwietnia w Leśnictwie Nowy Świat. Uruchomiono wyjazd z parkingu Centrum Handlowego Manhattan na ulicę Grunwaldzką. trzynastego kwietnia na Śmigielskim Rynku w godzinach od dziewiątej do czternastej będzie można oddać krew i zarejestrować się jako dawca szpiku. W sali Gminnego Centrum Kultury i Biblioteki w Przemęcie odbyły się eliminacje gminne dwudziestego czwartego Festiwalu Piosenki Przedszkolaków Czerwonak dwa tysiące dziewiętnaście.